Witajcie, drodzy widzowie. W tym odcinku zaprezentuję Wam relację mężczyzny z Indii, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przeżył coś, co wykracza poza granice znanej nam rzeczywistości. Twierdzi, że opuścił swoje ciało, a w tej samej chwili zobaczył swoją matkę, setki kilometrów dalej, biegnącą po peronie, dokładnie tak, jak faktycznie się to wydarzyło. To jedno z najbardziej niezwykłych, potwierdzonych N D E, które dowodzi istnienia świadomości poza fizycznymi ograniczeniami ciała. Zapraszam.
My w Indiach, z naszymi czcigodnymi tradycjami filozoficznymi liczącymi ponad siedem tysięcy lat oraz doświadczeniami tysięcy świętych i mędrców, wierzymy w holistyczną filozofię życia. Żadne eksperymenty oparte na kryteriach przeciętnego doświadczenia ani obiektywne badania mózgu nie są w stanie wyjaśnić funkcjonowania świadomości. Doświadczenia każdego człowieka są odmienne, tak jak fakt, że nie istnieją dwa identyczne odciski kciuka. Doświadczenie N D E duszy rozwiniętej duchowo będzie transcendentalne, niczym kwantowy skok. Tymczasem przeżycia wielu zwykłych ludzi mogą być przypisywane stresowi lub czynnikom emocjonalnym. W kwestii świadomości wchodzimy na teren pola kwantowego, w którym współczesna nauka nie posiada żadnych wskazówek. Sam również byłem sceptyczny wobec doświadczeń transcendentalnych, dopóki nie przeżyłem własnego N D E w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Po ataku ostrej czerwonki i utracie dużej ilości krwi byłem bliski śmierci. Nagle opuściłem ciało i z sufitu mogłem patrzeć w dół na swoje własne ciało. W tym stanie mogłem natychmiast stać się świadomym wszystkiego, o czym pomyślałem. Pomyślałem o mojej matce. Zobaczyłem ją biegnącą chaotycznie po peronie, by złapać pociąg. Później, kiedy szczęśliwie wyzdrowiałem, potwierdziłem, że dokładnie w tym momencie rzeczywiście biegła po peronie setki kilometrów dalej, próbując złapać pociąg, by przyjechać do mnie po otrzymaniu telegramu o moim krytycznym stanie. Każde N D E, które można potwierdzić jako zgodne z obiektywną rzeczywistością, jest zdumiewające. Jak umysł może podróżować przez przestrzeń i czas? Umysł jest rzeczywistością transcendentalną, bytem kwantowym. Nauka wciąż nie osiągnęła etapu, by to zrozumieć. Jak powiedział Szekspir, istnieją prawdy, o których pod niebem się nie śniło. Zdarzenie miało miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ponieważ N D E jest przeżyciem głębokim, zostało wyryte w mojej pamięci.
Mogę natychmiast przywołać nawet najdrobniejsze szczegóły, choć minęły ponad trzy dekady. W tamtym czasie miałem trzydzieści siedem lat i byłem krzepkim młodym mężczyzną. Byłem agnostykiem, sceptycznym wobec religii czy czegokolwiek, czego nie można było uznać za w pełni naukowe. Moja rodzina właśnie przeprowadziła się do małego miasta Eluru w Andhrze Pradesh w Indiach. Z powodu niehigienicznych warunków dopadła mnie poważna czerwonka. Zamiast leczyć się samodzielnie, oddałem się pod opiekę mojego przyjaciela w szpitalu ogólnym. Pomimo intensywnej kuracji antybiotykowej czerwonka nie ustępowała. Straciłem ogromną ilość krwi, do tego doszła wysoka gorączka. Po kilku dniach mój stan gwałtownie się pogorszył. Tętno stało się bardzo słabe i ledwo wyczuwalne. Trzeciego dnia pełni księżyca o północy wezwano lekarza, ponieważ mój stan gwałtownie się pogarszał i zaczynałem się zapadać. Gdy badał moje serce, nagle opuściłem ciało. Z sufitu patrzyłem na swoje własne ciało. Widoczność była bardzo słaba, jakby gęsta chmura dymu oddzielała mnie od reszty otoczenia. Ostry ból, którego doświadczałem tuż przed opuszczeniem ciała, zniknął. Byłem spokojny i opanowany. Nagle uświadomiłem sobie, że jestem martwy. Boże, zostawiłem swoje małe dzieci i rodzinę w obcym miejscu, bez jakiejkolwiek ochrony, finansowej czy innej. Widoczność była niejasna, wszystko było zamglone, a jednak jakby widziałem bez wzroku i słyszałem bez dźwięku. Byłem w innym wymiarze istnienia. Słyszałem zawodzenia kobiet w dole i ciche rozmowy. Jedna myśl wybiła się na pierwszy plan. Jak absurdalne jest życie. Rano moje ciało zostanie skremowane. Czy to wszystko, czym jest życie? Co za bezsensowny koniec łańcucha nieograniczonych cudów i potencjalnych możliwości. To jak bańka unosząca się na morzu. Czym więc jest śmierć? Wejściem do innego wymiaru. Patrzyłem na to spokojnie i obiektywnie, podczas gdy mój mózg i ciało leżały na dole, jakbym nie był osobą dotkniętą śmiercią. Ewolucja obdarza materię coraz wyższym poziomem świadomości, a śmierć zdaje się to odbierać. Podczas tych rozmyślań stałem się świadomy pewnej obecności. W niemej komunikacji przekazała mi, że mogę powrócić do ciała, jeśli tego pragnę, ale nie wolno tracić czasu. W tym krytycznym momencie błagałem o odpowiedź na zagadkę życia, bo ta myśl całkowicie mnie pochłonęła. Pojawiła się przepiękna wizja gwiazd pędzących obok mnie. W centrum całego tego zgiełku znajdowało się świecące światło. Każda gwiazda wydawała się maleńkim centrum świadomości, mieszała się z centralną świadomością i wyłaniała z niej wedle woli tej kosmicznej mocy, która świeciła niczym ogromne słońce.
Wizja znikła i zauważyłem, że lekarz patrzy na mnie z niedowierzaniem. Uśmiechnąłem się słabo i powiedziałem mu, że wszystko ze mną w porządku. W tym stanie poza ciałem mogłem spełnić wszystkie swoje pragnienia, jakbym był wszechmocny i wszechwiedzący. Pomyślałem o mojej matce i zobaczyłem ją biegnącą gorączkowo po peronie na stacji kolejowej setki mil dalej. Gdy wróciłem do ciała, zjadliwa infekcja zniknęła, a ja mogłem dojść do siebie w ciągu paru dni. Moja matka później potwierdziła, że naprawdę biegała desperacko po stacji Vijayawada, wypytując o pociąg do Eluru po otrzymaniu telegramu o moim krytycznym stanie. N D E nie da się wyjaśnić w zwykłych, obiektywnych kategoriach. Przeszedłem pozytywną przemianę osobowości. Cała moja arogancja zniknęła.
Dzięki tej relacji wyraźnie widzimy, jak bardzo różni się egzystencja w materialnym ciele od tej poza nim. Mężczyzna opisuje, że wówczas czuł się tak, jakby był wszechmocny i wszechwiedzący oraz że mógł spełnić wszystkie swoje pragnienia. Ten niesamowity stan nawet ciężko porównać do doczesnego żywota w materialnym ciele, pełnego cierpienia i ograniczeń. Można by pomyśleć, że skoro jest aż taka różnica, to dlaczego wciąż odradzamy się w kolejnych ciałach? Przecież to tak, jakby dobrowolnie pozwolić się zamknąć w więzieniu. Dzieje się tak dlatego, że tuż po śmierci ciała, w świecie niematerialnym czeka na nas wiele pułapek. Zarządcy tego świata na różne sposoby starają się nakłonić nas do ponownego wcielenia. Dlatego, by opuścić mroczny krąg ponownych inkarnacji, należy posiąść odpowiednią wiedzę i właściwie przygotować się na moment śmierci. Nie ma ważniejszego celu i zadania w tym życiu, choć mało kto zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego właśnie stworzyłem mą publikację, która jest swoistym podręcznikiem i drogowskazem prowadzącym do prawdziwego, niematerialnego domu, z którego kiedyś wszyscy tu przybyliśmy. Zawarłem w niej bowiem całą wiedzę o śmierci i egzystencji poza materialnym ciałem, jaką udało mi się zgromadzić przez ponad dwadzieścia lat badań i własnych doświadczeń. Link prowadzący do książki znajdziecie w opisie pod filmem. A na dziś to już wszystko. Jeżeli podobał się Wam odcinek, to proszę o łapkę w górę, komentarz i subskrybowanie mojego kanału. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.